Ochrona po cywilu! Jaka beka, kurwa. To są mieszkania wczasowe. Ktoś tam jest. Jest tu ktoś?
Dobry.
Dobry.
Co tu się dzieje?
Witam. Ja żem nagrywał.
Co?
Nagrywałem.
Co nagrywałeś?
Urbexa. Urbexa oglądam. Pociąga. Już wychodzę, dobra?
No. No.
A mogę sobie wejść na ten?
Jeszcze raz.
Na tą wieżę? Można nie bardzo?
O nie, nie za bardzo. Staszku, Staszku, zgłoś.
Żebym się wystraszył.
Słuchaj, mam tutaj pana w wagonie, który se nagrywa. Złapałem pana. Nie, nie, obcy pan po prostu z drogi przyszedł i weszedł do wagonu, se nagrywa.
To problem mam jakiś czy nie?
Proszę?
Mam jakiś problem czy nie?
Nie, nie, ale muszę zgłosić.
No to dziękuję. No jasne, dziękuję.
No, no spokojnie. Na wieżę nie wchodzi, bo tam cię
Dobra. A mogę po ten?
sokiści cię kurwa zjedzą.
A mogę iść ten? Jeszcze do kolejnych wagonu?
Nie, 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 już nie, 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 żeby nie było, wiesz.
Nie, nie mogę, nie? Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Wiesz o co? Wiesz jak to jest.
Ani słowa, ani słowa.
No, no, nie na wieżę nic, bo mówię ci, sokiści cię kurwa złapią.
Ale co to było ten w ogóle? To jest do ładowania parowozów?
Tutaj? Tu się węgiel sypało. Tu.
Ładnie. Ile lat temu, nie?
Tu węgiel. No, no, a tam jest chyba wieża ciśnień.
Dobra. Dobra, to nie zawracam gitary.
No, no, no.
Na razie.